Witam Cię w kolejnej lekcji, w której pokażę Ci, w jaki sposób możesz odpalić aplikację w świeżo wygenerowanym projekcie. I tutaj ponownie mamy przynajmniej dwie możliwości na odpalenie takiej aplikacji. Możemy to zrobić z poziomu konsoli systemowej oraz możemy zrobić to z poziomu IDE, czyli tego całego naszego środowiska, w którym wytwarzamy kod. Obie możliwości są zamienne, więc nie ma większego znaczenia, w jaki sposób odpalisz aplikację. Zacznijmy od odpalenia naszej aplikacji z poziomu konsoli systemowej. I tutaj ważna uwaga, że gdy chcesz odpalić aplikację, to musisz być w folderze, który posiada w sobie plik package.json. Przejdźmy zatem do wewnętrznego folderu, który znajduje się w naszym folderze Development Course. Jak widzisz, po wylistowaniu folderów mamy jeden o nazwie, którą wpisaliśmy podczas generowania naszego projektu. Przejdźmy zatem do tego folderu i jak widzisz, w tym miejscu znajduje się wspomniany wcześniej package.json. Aby odpalić aplikację, skorzystaj z polecenia npm start. Pierwsze odpalenie aplikacji nie powinno zająć dużo czasu, natomiast wraz z rozwojem aplikacji oraz dodatkowymi kodami, bibliotekami itd. czas ten może się wydłużyć. Jak widzisz, w tym momencie zajęło to kilka chwil, dosłownie kilka sekund, więc jeżeli mamy świeży projekt, to nie ma tutaj większego problemu. Sprawdźmy, czy nasza aplikacja odpaliła się poprawnie. Przejdźmy do przeglądarki oraz wpiszmy adres localhost 4200, ponieważ port 4200 jest domyślnym portem, na którym będzie odpalona nasza aplikacja. Wpiszmy sobie localhost oraz port 4200. Jak widzisz, w tym momencie mamy odpaloną naszą pierwszą aplikację angularową. Jest to taka przykładowa, prosta aplikacja przygotowana przez zespół tworzący Angulara. Masz tutaj taką przykładową konsolę, którą możesz wykorzystać do na przykład dodania Angular Materiala. Wystarczy, że skopiujesz sobie ten kod, odpalisz konsolę na swoim projekcie i dzięki temu będziesz mógł dodać Angular Material. Możesz też stworzyć nowy komponent i tak dalej. Tym oczywiście zajmiemy się później, natomiast wróćmy do przygotowywania naszej aplikacji do portfolio. Spróbujmy jeszcze odpalić aplikację z poziomu IDE, abyś miał pełną dowolność i mógł po prostu wybrać rozwiązanie, które bardziej Ci odpowiada. Możemy przejść do konsoli i zamknąć naszą aplikację. Aby zamknąć aplikację, która jest odpalona w konsoli, musimy kliknąć lewy Ctrl oraz C i w tym momencie wpisać Y i kliknąć Enter. W tym momencie proces naszej aplikacji został zamknięty i port został zwolniony, więc możemy ponownie odpalić tę samą aplikację, tylko w tym przypadku z poziomu IDE. Przejdźmy jeszcze do folderu, w którym utworzyliśmy naszą pierwszą aplikację. Przejdźmy do folderu z kodem i następnie kliknijmy prawym przyciskiem myszy oraz kliknijmy opcję otworzenia naszego projektu w IDE WebStorm. Tak jak wspomniałem w początkowych naszych lekcjach, ja rekomenduję korzystanie z tego narzędzia, ponieważ jest to narzędzie komercyjne i w większości projektów będziesz właśnie z niego korzystał, więc dobrze, abyś już zaczął wyrabiać sobie dobre nawyki i żebyś zaznajomił się z tym rozwiązaniem. Jeszcze tutaj chwilkę poczekamy, aż zaindeksują nam się pliki. Świetnie. W tym momencie jesteśmy gotowi, aby odpalić aplikację z poziomu IDE. Wyszukajmy zatem pliku package.json. Aby to zrobić, wyszukiwanie plików po nazwie możemy odpalić poprzez użycie skrótu lewy Ctrl, lewy Shift oraz N. W tym momencie odpali się taka wyszukiwarka, w której możesz wpisać nazwę pliku. Wpiszmy sobie package.json i w tym momencie możemy jeździć strzałką do góry lub do dołu, wybierając odpowiedni plik. Nas interesuje package.json. Jeżeli mamy tutaj zaznaczoną poświatę, możemy kliknąć Enter lub po prostu kliknąć lewym przyciskiem myszy. Kliknijmy Enter. W tym momencie zostaniemy przeniesieni do tego pliku. Jak widzisz, w obiekcie scripts, który znajduje się w naszym pliku package.json, znajdują się pewne wpisy, które mają przy sobie takie zielone strzałeczki. Są to skrypty, które możemy wykorzystywać w konsoli, jak i tutaj w naszym IDE. Jak widzisz, my wpisywaliśmy w konsoli npm start i został wywołany ten skrypt, który ma pod sobą takie wywołanie. Spróbujmy zatem kliknąć w zieloną strzałeczkę. Tutaj ponownie musimy chwileczkę poczekać, aż nasza aplikacja wstanie. Jak widzisz, ponownie nie zajęło to nie wiadomo ile czasu, było to dosłownie kilka sekund. Oraz odpaliła się tutaj właśnie konsola, w której dostajesz praktycznie takie same logi, jak miałeś w konsoli systemowej. Sprawdźmy jeszcze, czy aplikacja odpaliła się poprawnie. Przejdźmy do wyszukiwarki oraz odświeżmy stronę poprzez na przykład wciśnięcie lewego kontrola, lewego shifta oraz R. Jak widzisz, aplikacja stoi i ma się świetnie. Dobrze, przyznasz, że idzie nam całkiem nieźle, ponieważ poznałeś już dwa sposoby na odpalenie aplikacji, dzięki czemu będziesz bardziej elastyczny. Przejdźmy natomiast do kolejnej lekcji, w której pokażę Ci, jak zmienić domyślnie ustawioną konfigurację, tak aby była bardziej zgodna z tym, co możesz spotkać na komercyjnych projektach.